E, Witaj serdecznie, Przemek Kowalczyk z nami po wygranej walce. Zapytam tak od razu, czy nie masz małego niedosytu, bo ta walka dość krótko trwała.
Witam wszystkich. <laughs> Krótko, wiem, że krótko. I domyślałem, że tak się to skończy. No naprawdę, przygotowałem się bardzo dobrze. No i z dnia na dzień czułem coraz większą moc w tych rękach. No i chłopaki też, trenerzy mówili, że jest naprawdę, jest siła w tych rękach, na tarczach. Więc to podejrzewam, że tak to będzie wyglądać, no nie?
E, Czy, czy od początku planowałeś, że obalisz swojego przeciwnika, bo to było podcięcie i właściwie już było po walce później?
Nie, docelowo miałem toczyć walkę w stójce, walkę w stójce, zobaczyć, jak on reaguje, na co. No a to ten clinch wyszedł tak jakby w sumie przypadkowo. Ale no, jiu-jitsu też mam, jiu-jitsu zapasy mam odrobione, więc płaszczyzny się nie boję. A wiedziałem, że jak już go obalę, no to już spode mnie nie wstanie.
E, Czy wcześniej jakoś analizowałeś tego zawodnika Maćka Sieradzkiego? Wcześniej zna, znałeś go?
Nie, nie znałem go, nigdy go jeszcze nie biłem. No kilka walk widziałem. No i w sumie tyle, no to ja jest, jestem przyzwyczajony już do takich walk. Dużo stoczyłem walk na Almie, na M M A Polska. To są turnieje i tam wychodzę. Nie wiem, z kim się będę bił, nie wiem dokładnie z kiedy. No jest, jest drabinka i jest losowanie z kim. Tak to wygląda.
Rywal wagę miał ponad kategorię ciężką. Zdenerwowany byłeś przez to?
No śmieszna akcja ogólnie. <laughs> Poszliśmy z chłopakami do Lidla po szamkę i dostaję nagle telefon, że mój przeciwnik waży dużo, aż za dużo. No i właśnie pytanie, co teraz robimy? No i powiedziałem, no, że biorę tą walkę mimo wszystko. Nie na darmo tutaj też przyjechałem, tak? Trzy godziny drogi, przygotowania pełne, więc robotę trzeba było zrobić. Powiedziałem, że biorę i jedziemy z tym.
Powiedz mi, bo też tutaj trochę wspomniałeś o tym, ale te ciosy zaczęły wchodzić i taki jest, masz nawyk obalania swojego rywala, czy to tak naturalnie wyszło, bo tam parę czystych weszło już na głowę?
No naturalny już taki odruch. Coś tam tro- ostatnio troszkę takich technik przerabialiśmy. No i nie ukrywam, że mi się trochę po nocy śniły i chciałem, chciałem je wykorzystać na walce, ale no... Yy, fair walki i tak to wyszło, jak wyszło. Ubiłem go z dołu, sędzia przerwał i po walce.
Debiut bardzo udany, w takim razie jakie plany dalsze na dalszą karierę i na najbliższy czas?
No szczerze mówiąc, no chciałbym się rozwijać oczywiście. No i czekam w sumie na jakieś ciekawe propozycje, tak? W wadze ciężkiej nie ma dużo zawodników.
Dużo już jest w podeszłym wieku, więc no taka kolej rzeczy, że młodzi przychodzą, starsi odchodzą. Więc naturalną kolej rzeczy jest taka, że żeby wchodzić na ich miejsce, więc czekam na kolejne jakieś wyzwania mocniejsze.
Powiedz trochę o sobie, na co dzień gdzie trenujesz, skąd jesteś.
Na co dzień trenuję w Puławach, dokładnie w Kuźni Formy. No tam mam dobrą ekipę do trenowania, naprawdę jest, dopiero, dopiero to wszystko będzie huczeć, jak chłopaki będą wychodzić. Łukasz Siwiec, no już naprawdę wysoko, walczy za tydzień po mnie na oktagonie w Niemczech. Też bardzo mocny rywal, ale Łukasz naprawdę jest bardzo mocno przygotowany też. Kamil Gawryjołek, K S W, żadnej porażki, ciągle do przodu. To samo Patryk Semeniuk. Dużo mam naprawdę zawodników, którzy teraz taki będzie boom na to wszystko. Będziemy wychodzić po prostu z ciemności.
No cóż, gratulujemy i życzymy spełnienia marzeń.
Tak jest, dziękuję bardzo i do zobaczenia.
I jeszcze pozdrów kogoś, może trenerów, sponsorów.
Tak, właśnie.
Bo prosili o to, słyszałem, więc dlatego przypominam.
Dokładnie. Chciałem pozdrowić, podziękować trenerom za bardzo dobre przygotowanie. Łukasza Siwca, Pawła Bartuziego, Rafała Krawczyka, trenera od przygotowania motorycznego Mateusza Kubicę. No i też oczywiście wszystkich sponsorów. Chciałem pozdrowić też i podziękować całej publiczności, która przyjechała ze mną ponad trzy godziny trasy. Naprawdę też musieli się poświęcić tak naprawdę na te kilka, kilka minut. <laughs> No, dziękuję bardzo za to i pozdrawiam.
Gratulujemy.
Dziękuję bardzo.